Myślenie boli, bo przebija bańki, w których było nam wygodnie. Zmusza do spojrzenia sobie w oczy, tak naprawdę, bez znieczuleń. Bo nie pozwala już dłużej udawać, że to nie moja wina. Tak miało być. Inni są gorsi. Myślenie to akt odwagi. Otwiera drzwi, za którymi stoi prawda. Często nie taka, jaką chcielibyśmy widzieć czy słyszeć. Bo czasem boli odkryć, że to my zostaliśmy przy kimś, kto nas ranił, że to my zignorowaliśmy sygnały, że to nie los, nie przypadek, ale nasze wybory i lęki. Myślenie to rozbijanie pancerzy, które miały nas chronić, ale zaczęły więzić. To kwestionowanie przekonań, które były jak fundamenty, ale okazały się piaskiem. To konfrontacja z tym, że życie nie czeka, a każdy dzień, który marnujemy na bycie kimś innym, jest dniem straconym. Boli, ale leczy, jak dobre cięcie chirurgiczne, które rani skórę. Ale po to, by oczyścić, naprawić, usunąć, co szkodzi, by coś wreszcie popchnęło nas do zmiany. Polub, skomentuj, prześlij dalej.